Cześć ekipa, witam Was serdecznie. Dzisiaj na początek dziękuję wszystkim, którzy zawsze zostawiają łapę w górę, bo to pomaga rozwijać cały kanał. Od razu zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję serdecznie, że właśnie kliknąłeś. Oczywiście lecimy z typami na dzisiaj, lecimy z konkursem, lecimy z promocją bez ryzyka przegrany na pierwszym kuponie, więc warto sobie wysłuchać i od tego zaczniemy. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie go do promocyjnego. Obstawiałem 50, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, za 57 zł. Obojętnie jakie kursy, jakie typy, jakie dyscypliny. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest Wasze, nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej. O to w tej promocji chodzi, że nieważne, czy macie zwrot, czy wygraną na kuponie, możecie od razu wypłacić, nie ma konieczności grania dalej. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to 2 minuty i można działać. Zanim przejdziemy dalej, to zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 81 tysięcy użytkowników. Naprawdę sporo się tam dzieje, sporo typerów, sporo kuponów, typów codziennie. Link jest w opisie pod tym filmem, wskakujcie też na Instagrama, link też w opisie pod filmem. No i oczywiście lecimy z konkursem. Jak zawsze jest 5 dych do wzięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić właśnie tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Ferencvaros a Young Boysami. Dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. No i tutaj szybko podsumowanie. Ciężko to idzie, opornie to idzie w tym miesiącu, no ale co zrobić? Co zrobić? Tak się zdarza i trzeba po prostu to przyjąć na klatę. Tutaj chłopacy walczą cały czas. No oczywiście Daniel aktualnie cały czas najlepszy rezultat, więc tutaj patrzymy przede wszystkim, co on będzie grał. Zaczynamy jednak od kuponu Błażeja. Kupon Błażeja to jest zwycięstwo Evertonu z Huddersfield w Pucharze Ligi. No te puchary to wiadomo, rządzą się swoimi prawami, ale Błażej twierdzi, że Everton tutaj podejdzie poważnie do pucharu, a 1,66 w starciu z Huddersfield no to faktycznie jest zachęcający kurs. I do tego Anderek 2,5 goli w meczu Ferencvaros i Young Boysów. No tutaj średnio mi się to podoba, ogólnie pierwszy mecz 3-2 i tam naprawdę było sporo akcji, 3-2 dla Young Boysów. A tu jest powyżej, przepraszam, moja wina, wczesna pora, to jest wszystko ok. To jako overek to faktycznie pierwszy mecz, tak jak mówiłem, 3-2, więc tutaj wszystko się zgadza, to jest pierwszy kupon. Drugi kupon to jest właśnie kupon od Daniela, który prowadzi w tej rywalizacji i tutaj mamy zwycięstwo Young Boysów po bardzo fajnym kursie. Oni, tak jak mówiłem, pierwsze spotkanie wyszarpali 3-2. Dalej mamy remis lub Malmo, pierwszy mecz 2-0 dla Malmo i tam Ludogorec za dużo nie miał ogólnie do powiedzenia. I do tego jeszcze Botim to score w meczu Eindhoven i Benfiki, no tutaj dwie fajne ofensywne drużyny się spotykają. Pierwszy mecz 1-1, nie, przepraszam, 2-1 dla Benfiki oczywiście, więc tutaj może być ciekawie. Takie coś jest od Daniela na 455 zł, to wygląda bardzo ciekawie. I jest jeszcze kupon od Wiktora na 253 zł, czyli Leeds. To jest również Puchar Ligi, zwycięstwo Leeds po kursie 1,37.
Under 3,5 goli w meczu Ferencvaros i Young Boysów po kursie 1,64, no tutaj Wiktor zdecydował się iść w tą stronę i over 1,5 gola Ludogorec Razgrad Malmo i z tego się robi 253 zł. Dzisiaj na spokojnie, bo w sumie nie ma za dużo tych meczów, nie ma z czego kleić większych kuponów, więc na dzisiaj to by było na tyle. Ja oczywiście dziękuję, że oglądałeś do samego końca. Ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem i słyszymy się jutro. Dobrego dnia, wygranych kuponów. Nara!